Fly with me past Jupiter and Mars. Come and see fields dappled bright with stars, galaxies in astral seas abound. On cosmic paths we'll trace man's journey into space. Fly with me and watch as skies unfold. Superstars in numbers still untold. Dwarfs at play, a frosted Milky Way. On silver wings we'll race like shooting stars through space.
Był sobie kosmos.
Fly with me, the future holds in store. Mysteries foretold in ancient lore, and our dreams can all come true, it seems, if we will dare to face adventure that's out in space. Oh, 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 fly with me. Just let your thoughts take wing. Liberty is such a wondrous thing. Leave behind this dose of lunar race. Come see, come take your place. We're leaving soon for space. Fly with me.
Pierścienie Saturna.
<laughs> Przestańcie, mam łaskotki!
I po strachu. <laughs> No i operacja się udała. A co u ciebie, Pierrot?
Całe szczęście to nie złamanie. Naciągnąłem tylko mięśnie. Za kilka dni powinno być okej.
Powiedz jeszcze, czy bolało?
No,
Sam jesteś sobie winien.
to prawda. Obiecuję, że następnym razem cię posłucham.
Następnym razem, kiedy tam wrócimy? Według raportu Rady to będzie za sto milionów lat.
Szmat czasu, sto milionów lat upłynęło od wyginięcia dinozaurów do pojawienia się ludzi. Metro, możesz nam zrobić małą prezentację?
Proszę bardzo, uwaga!
Widzicie? Dzięki temu będziecie mieć wygodniejsze siedzenia.
Że co? Chcecie ze mnie zrobić jakiś kosmiczny skuter, rower spacerowy? <laughs> To skandal. O, o. Z moim wykształceniem, moją wiedzą, inteligencją.
Przepraszam, że przeszkadzam pani przewodnicząca, ale dyrektor działu geofizyki powiedział, że tylko pani może mi pomóc.
Zgadza się, to prawda. Przekazano mi twoją prośbę. Kłopot w tym, że nie udostępniamy pojazdów do celów prywatnych. Przykro mi, to niezgodne z regulaminem.
Wystarczy mi dosłownie najmniejszy ze statków, choćby pchła. Proszę mi wierzyć, nie prosiłabym, gdyby mi nie zależało, nawet jeśli moja misja wydaje się nietypowa.
No dobrze, proszę powiedzieć, co zamierzasz.
Oczywiście, w przestrzeni kosmicznej istnieje pewna tajemnica, która zawsze pasjonowała mnie jako geologa. W Układzie Słonecznym, gdzieś pomiędzy Jowiszem a Marsem, pięćset milionów kilometrów od Ziemi, znajduje się pas asteroid. Według jednej teorii są to pozostałości, szczątki gwiazd, które nie zostały wykorzystane podczas formowania się planet Układu Słonecznego. Ale inna teoria mówi, że w tym miejscu była kiedyś planeta. Tysiące lat temu doszło tam do starcia między dwoma galaktycznymi mocarstwami. Sądząc, że nieprzyjaciele znaleźli schronienie na piątej planecie, zwycięzcy będący w posiadaniu nowoczesnych technologii zdecydowali się wysadzić ją w powietrze. Tak powstał pas asteroid. Uciekinierzy ukryli się na trzeciej planecie Układu Słonecznego, na Ziemi. Ich przybycie dało początek wielu opowieściom. Dziś posiadamy możliwości techniczne, by określić wiek, naturę i pochodzenie każdego kawałka skały. Jeśli moja hipoteza okaże się trafna, będzie to oznaczało, że gdzieś w kosmosie od setek milionów lat istnieje cywilizacja, która zdążyła posiąść ogromną wiedzę. Mamy miesiąc urlopu. Chciałabym tam pojechać na badania. Oczywiście, jeśli pani wyrazi zgodę.
Ekipa, którą tworzycie z porucznikiem Pierrre, podczas ostatnich misji osiągnęła wspaniałe rezultaty, nierzadko wręcz wybitne. A twoje umiejętności przyniosły wiele pożytku Konfederacji. Zasłużyłaś na nagrodę.
A!
Ogólna sytuacja jest dość stabilna. Kasjopejanie są tak spokojni, że aż zaczyna mnie to niepokoić. Zgoda, dostaniesz swój statek, ale nie pozwolę, byś w kosmos wyruszyła sama.
Myślałam, że zabiorę metro. Całkiem niezły ten nasz mały statek. Nazwali go kosmiczną pchłą.
Wolałbym jednak trochę większy.
Nie przesadzasz?
A!
Co się stało?
Uderzyłem się. Nie przeszkadzało wam, że mnie łaskoczecie, gdy dla własnej wygody zainstalowaliście mi na nodze fotel, a o moim komforcie ktoś pomyślał? Wolę podróżować o własnych siłach niż w tym kawałku złomu.
Mógłbyś przestać narzekać? Nie mogę tego słuchać.
Czyli normalka, mam siedzieć cicho.
Przyznaj, Metro, że wolałeś zostać na Omedze.
Odpowiem później. Zawsze obiecujecie przygody, a nic ciekawego się nie dzieje.
Chyba znowu przesadzasz.
Może troszeczkę, niech pomyślę. A tak, Golden Bar był całkiem zabawny. Muszę przyznać, że wtedy ubawiłem się przednio. Och!
Jest Uran. O, jaki turkusowy.
To z powodu metanu w atmosferze, który pochłania czerwony kolor. Noc na Uranie trwa czterdzieści dwa lata, podobnie zresztą dzień. Arcyciekawe, prawda? Masa planety przewyższa masę Ziemi sto razy. Pierścienie Uranu tworzą okruchy skał i lodu. To jest Oberon, jeden z księżyców planety. A tam widać dwa inne, Ariel i Umbriel.
Spójrz, to Saturn. Bardzo chciałam przyjrzeć się jego pierścieniom. Są naprawdę piękne.
Saturn, interesująca planeta. Druga co do wielkości po Jowiszu planeta Układu Słonecznego. osiemset razy większa od Ziemi. Zbudowana przede wszystkim z wodoru i helu. Jest tak lekka, że unosiłaby się na oceanie, gdyby tylko któryś był dość duży.
No to lecimy. Przerwa Cassiniego jest na tyle wielka, że możemy przez nią przelecieć.
Saturna otaczają tysiące pierścieni zbudowanych ze skał i lodu. Odległość z jednego końca pierścieni na drugi wynosi dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Przy zestawieniu Ziemia wyglądałaby mniej więcej tak. <laughs> A tam, a nie, przepraszam, tam widać Enceladusa, jeden z księżyców. Saturn ma ich bardzo wiele. Rzeźba terenu pofałdowana, zlodowaciała. To Tytan, największy z księżyców, większy od Merkurego. A to jest Tetyda. Mimas to księżyc najmniej oddalony od planety, jedynie o sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Przyjrzyjmy się.
Dawno nie miałam przed sobą piękniejszego widoku.
Proszę lecieć za nami do naszej bazy. To rutynowa kontrola. Wskażemy wam drogę.
Kim jesteście? Czego chcecie?
Wkrótce się dowiecie. Najpierw wykonajcie rozkaz.
Jesteśmy z Omegi, kosmicznej policji i...
Później nam to wyjaśnicie. Wykonajcie rozkaz. Nie chcemy was zestrzelić.
Metro, skontaktuj się z Omegą. Szybko!
Nie można się połączyć.
Ej, co robisz? Dobra, niech ci będzie. <laughs>
Metro, zachowuj się spokojnie. Czekaj tu na mnie.
Proszę podejść. Proszę usiąść. Jaki jest cel waszych odwiedzin?
Przybyłam dokonać badań asteroid. Jestem geologiem, a wy kim jesteście?
To my tu zadajemy pytania. Asteroidy, o których mówisz, znajdują się miliony kilometrów stąd, a wy przybyliście właśnie tu. I czemuś się przyglądaliście. Odpowiedź jest więc nielogiczna, kłamiesz.
Jestem na wakacjach. Zafascynowały mnie pierścienie Saturna i jego satelity. Miałam jedyną okazję, by przyjrzeć im się z bliska. Nie mogłam nie skorzystać.
Najpierw mówisz, że jesteś z policji kosmicznej, potem, że jesteś geologiem, a teraz, że na wakacjach. Coś tu się nie zgadza.
Przeciwnie, wszystko się zgadza, a moja odpowiedź jest całkiem logiczna. Nalegam, żebyście to wy mi powiedzieli.
Najwyraźniej nie zdajesz sobie sprawy z zaistniałej sytuacji, szkoda. Damy ci czas do zastanowienia.
Miały być przygody, akcja, podróże w nieznane, obiecanki, cacanki. Znowu się nudzę zamknięty w jakiejś puszce zamiast... O! Proszę, proszę, interesujące, bardzo ciekawe. Może uda mi się trochę zabawić.
Nic się nie zgadza.
Odpowiedz logicznie.
Nie zdajesz sobie sprawy z sytuacji, w której się znalazłaś.
Ach, dziwne to wszystko. Mówią do mnie, jakbym była jakąś maszyną, robotem.
Mamy nadzieję, że przemyślałaś sprawę. Pytamy, po co tu przybyłaś.
Moja odpowiedź jest wciąż taka sama.
Przyleciałaś sama czy w towarzystwie innych statków?
Powtarzam, że jest tu tylko mój statek.
Co Omega o nas wie?
Nic. Do dzisiaj nie wiedzieliśmy, że istniejecie.
Mów więc, po co tu przyleciałaś?
Nie jesteście ludźmi, jesteście ich imitacją, jakimiś humanoidami, robotami. Udajecie ludzi.
Jak się o tym dowiedziałaś? Co jeszcze wiesz?
Tak, tak, to ona, tak, tak.
Rozpoznajesz ją?
Tak, jest niebezpieczna, bardzo niebezpieczna. Trzeba z nią postępować ostrożnie. Ale jeśli uda wam się wydobyć z niej tajemnicę, zdobędziecie władzę nad innymi, będziecie skuteczniejsi.
Nie martw się, damy sobie z nią radę.
Skąd masz informacje o nas?
Nigdy tego nie zrozumiecie. Wasze komputery nie są w stanie pojąć, czym jest intuicja, przeczucia, emocje, porozumienie pomiędzy ludźmi. Nigdy! Rozumiecie mnie? Nigdy!
Jeszcze się przekonamy. Niepotrzebnie się denerwujesz. To zbędne, zbędne i irracjonalne. Skąd masz informacje o nas?
Co o nas wiesz?
Odpowiedz.
Jeśli nam powiesz, będziesz wolna.
Szczęśliwa.
Odpoczniesz.
Skąd masz informacje o nas? Co o nas wiesz? Odpowiedz. Jeśli nam powiesz, będziesz wolna, szczęśliwa. Odpoczniesz. Spać, spać, spać. O, chyba zwariuję. Dłużej już nie wytrzymam.
Odwagi, nie poddawaj się. Złe moce nie mogą cię pokonać. Jesteś silna.
Od sześciu dni nie mamy od nich wiadomości. Ojcze, pozwól mi tam polecieć. Zamierzam poprosić Westę, żeby wysłała tam zwiad. Ty nie wróciłeś jeszcze w pełni do zdrowia, synu. Posłuchaj, tato, dobrze wiesz, że Psyche i ja rozumiemy się najlepiej. Jeśli wpadła w tarapaty, tylko ja mogę ją odnaleźć i jej pomóc. To prawda, ale nie jesteś jeszcze w stanie pilotować statku. Przydziel mi więc pomocnika, na przykład młodego Grossa. Będzie jak za starych dobrych czasów.
Muszę się stąd wydostać. Koniecznie muszę się stąd wydostać. Ale jak to zrobić?
Nie bój się, jest bardzo grzeczny, ale szybko nie mamy ani chwili do stracenia, jeśli chcemy stąd zwiać. A propos, czy wiesz, że to wszystko roboty? Zresztą podobnie tak jak i ja. <laughs> Oczywiście nie tak doskonałe. Wiesz, robi wszystko, o co go poproszę. Uwaga, kamera przemysłowa. Ciekawe, bardzo to wszystko ciekawe, naprawdę. Arcyciekawe.
Stać! Co tu robicie? Nie ruszać się!
Ręce do góry.
O, pulpit kontrolny, bardzo chętnie się nim zajmę.
I to się nazywa prawdziwa wyprawa. Nareszcie było trochę zabawniej.
Nie przyszło ci nigdy do głowy, jak to jest znaleźć się w zamknięciu?
Pewien prehistoryczny myśliciel o nazwisku Nietzsche powiedział, że człowiek, by stać się równy Bogu, musi żyć w niebezpieczny sposób. Ta prawda dotyczy również androidów. Interesująca teoria.
Stajesz się coraz bardziej podobny do ludzi. Boję się, że nas dogonią. Mam wrażenie, że są tuż za nami.
Spokojnie, sporo czasu zajmie im naprawa sterowników.
Spróbuj jeszcze raz uruchomić radio. Koniecznie musimy poinformować o wszystkim Omegę. To bardzo dziwna sprawa. Ta baza kierowana przez humanoidy, przez roboty. Co oni tam robią? Kto nimi kieruje? Co się za tym kryje? Bardzo mnie to niepokoi.
Muszę ci o czymś powiedzieć. Prześwietliłem ściany, zrobiono je z odpornego metalu, którego nazwy nie znam. Nafaszerowano zadziwiającymi urządzeniami. Mają silniki o wielkiej mocy, znacznie mocniejsze niż w naszym największym statku. To za dużo jak na jedną bazę. Coś musi się za tym kryć.
Kiedy skończycie naprawy?
Wkrótce, admirale, za kilka godzin. Uszkodzenia są poważne.
Nie mogą nam uciec. Wiedzą za dużo. Popełniono za wiele błędów w programowaniu. Jest pan za to osobiście odpowiedzialny.
Tak, panie admirale, to logiczne.
Spójrz, Metro, to Jowisz!
Największa planeta Układu Słonecznego. tysiąc trzysta razy większa od Ziemi.
Myślę, że nareszcie udało nam się uciec.
Szybciej, szybciej, jesteśmy dopiero w pobliżu Uranu, wleczemy się!
Przecież to normalna prędkość, przyjacielu. Dlaczego tak ci się śpieszy? Podróż musi trochę potrwać, nic nie poradzimy. Musisz uzbroić się w cierpliwość, dasz radę?
Pewnie, że dam. Wiesz, po prostu się denerwuję.
Jowisz wytwarza tak silne promieniowanie, że uniemożliwia wysyłanie i odbieranie wszelkich sygnałów. Europa, księżyc Jowisza.
A tam jeszcze jeden księżyc, Io. Aktywny wulkanicznie. Widzisz tę ciemną plamę? Mogłaby pochłonąć kilka planet takich jak Ziemia. Wyobrażasz to sobie?
A gdzie pozostałe planety? O ile mnie pamięć nie myli, jest ich kilkadziesiąt.
Możesz wymienić ich nazwy?
Co za pytania. <laughs> Mamy jeszcze Ganimedesa, Kalisto, to te większe. Poza tym jest Amaltea, no i mamy jeszcze te, no... Mm, jakim tam... Mm...
<laughs> Biedny Metro. I tu cię mam. Pozostałe nie mają nazw, jedynie numery. Powiedz mi, jak udało ci się posterować tamtymi robotami?
To bardzo proste. Akurat prześwietlałem sobie ścianę, kiedy tuż obok przechodził jeden ze strażników i nastąpiła interferencja. Przy okazji prześwietliłem jego obwody wewnętrzne. Z ludźmi mi się to nie udaje. <laughs> Potem już było dziecinnie proste. Wprowadziłem swoje polecenia do jego oprogramowania. Rezultat sama widziałaś.
Jesteś naprawdę cudowny, Metro. A! Jakiś obiekt! I to ogromny! Spójrz tam, myśliwce. Musimy koniecznie dolecieć do pasa asteroid. Strzelają do nas! Szybciej! Musimy zanurkować!
Uważaj po lewej stronie. I już tylko cztery.
Coś mi to przypomina, wiesz? Pamiętasz Żergala? Uwaga! Uff, niewiele brakowało. Czy to nie była planetoida Ikar?
Ziarnko piasku w porównaniu do planetoidy Ceres, której średnica wynosi tysiąc kilometrów. Istnieje trzynaście planetoid o średnicy ponad trzysta kilometrów i czterdzieści pięć tysięcy, które...
Przestań już, proszę, to nieodpowiednia chwila.
Dobrze, dobrze, wiem. Wy nigdy nie macie czasu.
Spójrz lepiej tu. Cztery, pięć, sześć.
Sześć kolejnych wiedzą, że gdzieś tu się chowamy. Szukają nas. Asteroidy utrudniają im dokładne namierzenie naszej pozycji, ale w końcu nas znajdą. Poznaliśmy ich tajemnice, nie będą mieli dla nas litości. Wiesz co, Metro? Musimy przejść do hiperprzestrzeni.
Do hiperprzestrzeni w pasie asteroid? Ojej, to czyste szaleństwo.
Wiem, ale pozostanie tutaj to pewna śmierć.
W tej łupinie od orzecha nie mam nawet tarczy ochronnej. To samobójstwo.
Być może, ale innego wyjścia nie widzę. Nie będą nas śledzić, to byłoby wbrew logice. Więc trzeba spróbować, nawet jeśli mamy minimalną szansę na przetrwanie. Zostając tu, nie mamy żadnej. Metro, gdzie jesteś? Wracaj na miejsce, startujemy!
Włóż kombinezon, nigdy nic nie wiadomo. Przynajmniej to jakaś ochrona.
Dziękuję, przyjacielu, masz rację. Szybkość? Hiperprzestrzeń?
Znaleźliśmy wrak statku, admirale. Żadnych oznak życia.
Nie widać innych statków?
Nie, admirale, przestrzeń jest całkowicie pusta.
To dobrze, wracajcie do bazy.
Chciałem podać naszą pozycję, ale niestety nie mogę się połączyć z Omegą.
Nic dziwnego, ta planeta ma silne promieniowanie. Jestem strasznie zmęczony, muszę trochę odpocząć, jeśli pozwolisz.
Pierrot, Pierrot, jesteś tam?
Ha?
Czekam na ciebie. Poprowadzę cię.
Pośpiesz się, stary. Silniki na pełną moc! Teraz zwolnij.
Tak, Pierrot, jestem tutaj.
Gdzie jesteś?
Dobrze, że przybyłeś.
Hmm. Tam jest jakiś wrak. Widzisz?
Tak, ale nie ma gdzie wylądować.
Może na tej dużej skale. Na platformie. Uda się.
O! O! Jesteś ranna?
Nie wiem, Pierrot. To chyba szok. Czuję, że wszystko mnie boli.
Chodź, zabierajmy się już stąd.
O, spójrz na Metro. Pomóżmy mu.
Wrócę po niego. Muszę wrócić po Metro.
Uratował mi życie.
Nie martw się. Mistrz go poskłada, zobaczysz. Obiecuję ci, że będzie nam towarzyszył jeszcze w wielu wyprawach.
Wersja polska Masterfilm na zlecenie wydawcy Hipokampus. Reżyseria Dorota Kawęcka, dialogi Karolina Kowalska, dźwięki montaż Paweł Nowacki, kierownictwo produkcji Katarzyna Fijałkowska. Wystąpili Waldemar Barwiński, Cezary Kwieciński, Joanna Budniok-Felix, Wojciech Machnicki, Stanisław Brudny, Janusz Wituch i inni.